Cześć, siemano widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będę trochę ciszej, no bo tam Pympek sobie śpi, to nie będziemy go budzić. Ja jestem Czery Gamer, a to jest strona C S G O Skins. W dzisiejszym odcinku będzie to odcinek Q and A, podczas którego będę sobie po prostu coś tam otwierał i odpowiadał na wasze pytania, które zadaliście na Discordzie. Mam nadzieję, że będą normalne. Podejrzewam, że <laughs> kurwa będzie trochę śmiechu, żenady i, i normalnych pytań, mam nadzieję. Na sam początek chciałem wam powiedzieć o kodzie C Z G, który wpisujecie sobie tutaj. Dostajecie dziesięć procent bonusu do każdego doładowania oraz darmowe dwa złote dziesięć groszy. Oprócz tego, że użyjecie mojego kodu, no to macie szansę wygrać, y, tutaj zajebiste nagrody w postaci A W P Asimowa, Kill Confirmed, Shadow Daggersy, Freehandy, Navaja Knife, Boreal Forest, A K czterdzieści siedem Frontside Misty. No i właśnie, zbliżamy się do pięciu tysięcy subskrypcji, także subskrybujcie. Im szybciej, tym lepiej, bo chwilę będzie trzeba się utrzymać w tym pułapie, no i rozpoczniemy wtedy rozdawnictwo i to takie, kurwa widzowie, że no nawet sobie nie wyobrażacie. Ogólnie na czym to będzie polegało, jaki termin i tak dalej, no to wam wszystko podam na Discordzie, także zapraszam na Discorda, linki macie w opisie. Największy awatar do któregoś tam terminu, jeżeli będzie miał na przykład Kazumi, no to gwarantowaną ma kosę. A jak mieć ten największy awatar, no to chyba już się, że tak powiem, domyślacie. Oczywiście kto chce brać udział, no to bierze, kto nie, no to nie musi. Możecie to robić, budować już od dziś, możecie to pierdolnąć na raz, że tak powiem. No i tyle. Drugi giveaway to będzie dla wszystkich użytkowników od początku. Kałaszek za około osiemdziesiąt dolarów, jakoś tak. No i trzeci giveaway to pewnie koska jakaś, coś zorganizujemy ciekawego dla wszystkich po prostu widzów. No i oczywiście na sam koniec przypominając o tym, że strona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a my rozpoczynamy. No co, zrobimy sobie bitewkę, żeby sobie leciała jakąś fajną tanią i po prostu w tle będzie sobie lecieć, widzowie, bitewka. czterdzieści trzy dolary. Jak widzicie, no skromnie, skromnie, no bo wiadomo, samochód się buduje, trzeba, trzeba to zrobić, także, także w tym momencie troszkę oszczędniej niż zwykle. No i lecimy z pierwszym pytaniem. Okej. Już widzę pierwsze pytanie. Jaka waga? Powiem ci, że około dziewięćdziesięciu pięciu kilogramów. Dawno się nie ważyłem. Zadał to pytanie Scarface Skiermański. Drugie pytanie. Chipsik. Jak ma na imię pies twojej ciotki? Ja p***dolę. Nie wiem czemu, ale jakoś domyślałem się, że te pytania nie będą normalne. Pies mojej ciotki? Nie pamiętam, stary. Nie odpowiem ci na to pytanie. Jak ma na imię pies twojej ciotki? Chuj. Roberto. Pytanie. O, to jest chyba w miarę normalne pytanie. Mm, czy dalej masz kontakt z Minimajkiem?
Jakby to powiedzieć, nie wiem, i tak i nie. No bo co, kiedyś łączył nas, że tak powiem, YouTube. Wcześniej mieliśmy kontakt jako, że byliśmy prawie sąsiadami. Eee, a teraz, no to wiecie, no każdy poszedł w swoją stronę, on sobie kręci jakiś tam biznesik, robi to sushi i tak dalej. No i nie, że się rozstaliśmy jakoś, czy pokłóciliśmy, to nie, nie na tej zasadzie, tylko po prostu jak się zobaczymy, no to cześć, cześć, co tam. Lub od czasu do czasu on do mnie napisze, czasami ja do niego napiszę. No i w sumie tyle, nie? Na tym, że tak powiem, może się to zakończyć, nie? Nie ma takich jakichś wielkich, yy, codziennych rozmów i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że na twoje pytanie odpowiedziałem. Yy, kolejne pytanie, Cosiu. Czy myślisz, że skrzynia biegów w Lexusie pierdolnie po założeniu? Wygrałem bitwę. trzydzieści pięć czterdzieści trzy, ale bez szału, niestety. Cosiek, odpowiadając na twoje pytanie, no to już założyliśmy. Akurat w momencie, kiedy to nagrywam, ta skrzynia już tam siedzi. Jeździ, zmienia biegi, o dziwo. Ale wydobywają się niepokojące dźwięki. Nie wiem, czy to od, nie wiem, czy sprzęgło źle wycentrowane, chociaż nie może być inaczej, no bo przecież tam wałek skrzyni wjeżdża i, i chuj. Jest tam łożysko prowadzące, czy jakoś tak, pilotujące. No i nie ma prawa być inaczej, więc raczej wszystko jest w porządku z tym, ale wydaje mi się, że zaczynają się, wiesz, manualna trochę sztywniej chodzi. Człowiek z tego sprzęgła jednak czasami wcześniej, za wcześnie je na przykład yy, puści i tak dalej, no to słychać, zaczynają się odzywać luzy prawdopodobnie na, wydaje mi się, że na półośkach i mam kurwa nadzieję, że nie na dyfrze, który kupiłem od gościa z Polski, jest to dyfer Torsen i jak on jest rozjebany, no to nie chcę mówić, co będzie dalej. Dobra, kolejne pytanie. Zaraz przeczytam, tylko ustawię sobie kolejną bitewkę, abyśmy mogli się razem tym cieszyć. Jednoprocentowych, osiemnaście dolków na trzy osoby. Niech sobie tam leci. E, I co? Atyrio, ile masz do setki? Nie mierzyłem czasu. A do setki jakieś pięć kilogramów. Coś takiego, nie? Jeśli chodzi o wagę. A tak serio, kiedy meetup? Kurwa, no robię wszystko, żeby powoli zamknąć temat Islandii. Chociaż bardzo ciężko mi to idzie, no bo tu auto, tu kompa muszę złożyć, coś trzeba odłożyć, żeby mieć na start. No i chuj wie tak naprawdę, co robić dalej, jeżeli wrócę. No i wtedy myślę, żebyśmy jakiś meetupik fajny mogli odpierdolić, nie? No i w sumie tyle. Także o tym to ci powiadomię, ale dopiero jak będę wiedział, kiedy już chcę zjechać. No bo jak na urlop lecę, no to, to wiadomo, że tego czasu jest mało, nie? No ale jakbym znalazł więcej, no to oczywiście ci o tym powiadomię. Dobra, kolejne pytanie. Edek, jeśli miałbyś możliwość zmienienia czegoś w swoim życiu, co by to było? Nie licząc pieniędzy oraz cyferek na wadze.
Okej, trzydzieści siedem. Kurwa, nie wygraliśmy, ale gówno bitwa, jeszcze raz kopiuję. Dobre pytanie ci powiem. Nie wiem, co bym zmienił, bo poznałem tak zajebistych ludzi, typu Mariusz, nie Mariusz i tak dalej, i tak dalej, Arturo, których serdecznie pozdrawiam. No nie wiem, no chciałbym pójść trochę inną drogą, żeby nie napierdalać do tych trzydziestu czterech lat, co mam teraz, tylko jednak spróbować osiągnąć coś przed trzydziestką i się cieszyć tym życiem trochę szybciej. Chociaż i tak można powiedzieć, że no nie do końca. No cieszę się, tam spełniam sobie swoje marzenie, buduję auto, ale ciężko już z jakimś tam podróżowaniem, chuje muje dzikie węże, choć pewnie jakbym sobie odmówił auta, komputera, chuju mujów dzikich węży, co można powiedzieć, że jest to w jakimś stopniu moją pasją, to pewnie bym popodróżował sobie gdzieś tam, nie? No ale tak naprawdę jebiąc pięć razy, pięć dni w tygodniu, to, to bym chciał zmienić, nie? Tylko szczerze mówiąc na razie nie wiem jak i kurwa znowu przegrałem pierdoloną w dupę jedną bitwę. Także nie wiem. No odżywianie się na pewno bym zmienił, nie? No bo teraz mam, że tak powiem, skutki tego. Pozbyłbym się szybciej toksycznych, skurwiałych znajomości, to może szybciej bym wyszedł z gówna, które miałem wcześniej. Dobra, lecimy dalej. Edek, drugie pytanie. Co zdolny byłbyś oddać, by wrócić do czasów starego Vertigo z obecną wiedzą? Nie wiem, jaką ja mam obecną wiedzę. C S zawsze strzelało się lewym przyciskiem myszki, prawym zoomowało, więc nie wiem, co ja tutaj wiem więcej, jeżeli chodzi o tą wiedzę. Żeby przeżyć to jeszcze raz, powiem ci, że chyba kurwa oddałbym... <laughs> Wiele się nie dorobiłem, kurwa, ale wszystko, czego się dorobiłem, nie? Żeby to przeżyć jeszcze raz, jeszcze raz się cieszyć tą mapą, poznać jeszcze raz tych samych ludzi i cieszyć się z nimi, no bo wiadomo, czas ucieka i chęci odchodzą, a wtedy były chęci dziesięć piętnaście meczy dziennie napierdalane, dwie godziny snu i do roboty, nie? Tak się kiedyś grało, Vertigo, widzowie. Także łapeczka w górę i subskrybujcie kanał, pięć tysięcy blisko i giveawaye wjeżdżają. No i co, lecimy z kolejnymi pytaniami. Ja sobie zrobię jakąś bitewkę na szybko. Bitewki to będę już puszczał wam gotowe, nie? Także kolejne pytanie jest od Olci? Tak? To jest Olcia? Jakieś O. Nie wiem, chyba Olcia. Chyba tak. Czy jest jakaś osoba ze świata e-sportu, którą chciałbyś poznać osobiście i jakie pytanie chciałbyś zadać? Osobiście chciałbym poznać bardzo w sumie całą piątkę złotą, nie? No całą piątkę. Biali, Pasza, Taz, Neo, Snax. Najbardziej z nich to Paszę bym chciał poznać, no bo wydaje mi się to być taki, taka ikona, że tak powiem, tego Virtus Pro i taka pozytywna osoba, wiecie, najbardziej wyróżniająca się. Wiadomo, chciałem poznać wszystkich. A co bym się zapytał? Zapytałbym się, czy kurwa jest jakiś, macie jakiś wpływ masowo na przykład zgadać się wszystki, wszyscy proplayerzy E, czy macie wpływ na to, żeby można było Valve e, ruszyć do roboty, żeby ruszyli dupę i wyjebali cheaterów raz na zawsze? To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa, jak opanować recoil w tych pierdolonych broniach, kurwa, bo strzelam w sufit, a celownik jest na klacie. <laughs> I tyle w sumie. <laughs> E, ostatnie już pytanie, widzowie, od Santiago. O kurwa, to musi być... O, ty, to jest normalne pytanie od Santiago, nie wierzę. W jakiej branży chciałbyś pracować, gdyby nie motoryzacja? YouTube się nie liczy, bo to pasja. No tak, YouTube się nie liczy, bo to pasja, chociaż fajnie byłoby na niej zarabiać na tyle, żebym mógł polepszać swoją pasję z motoryzacją związaną oczywiście. Gdzie bym chciał pracować, co bym chciał robić? Lubię gotować, ale pracowałem w gastronomii tylko jako, jako wiesz, no taki kurwa pomocnik, no to bardzo, bardzo skurwysyńsko ciężka robota do ogarnięcia, ale chciałbym mieć na przykład taką restaura- restaurację ze stekami. Bardzo lubię steki i uczę się je smażyć i nawet mi to wychodzi, nie powiem, że nie. Medium rare potrafię sobie odpierdolić, aczkolwiek nie jestem jakimś ekspertem, więc podejrzewam, że na pewno popełniam jakieś błędy, ale mi smakują, moim znajomym smakują, opierdalają, kurwa, aż się uszy trzęsą. Także no raczej, raczej w czymś takim, ewentualnie składanie komputerów, nie serwisowanie, naprawianie w sensie, bo jak, bo wiesz, że ja się do tego nie nadaję, coś by mi tam spadło, odpadło, zaraz by młotek poszedł i kurwa zamiast komputera naprawionego to chłop by dostał piętnaście y, części płyty głównej, dziesięć części karty graficznej, jeszcze bym był wkurwiony dodatkowo. Ale takie składanie na przykład części komputerowych, no to, to lubię, lubię. I jara mnie to odpakowywanie tych części gratów swoją drogą. Za niedługo wjeżdża y, mój komputer nowy, także pewnie też nagram jakiś odcinek związany ze składaniem tego kompa. No i wiadomo, oczywiście przeżegnanko, odpalenie, no i zobaczymy, co się wtedy wydarzy. Gaśnica będzie stała obok, no i tyle. <laughs> Dobra, dzięki wielkie za wszystkie pytania. Jeżeli chcecie jeszcze jakiegoś Q and A, no to możecie zadawać tych pytań więcej, to zrobimy sobie kolejnego. E, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się, na razie, cześć.